Mam wielką ochotę, dzień dobry, coś powiedzieć.
Czekaj, mojego starego przyjaciela, z którym znamy się bardzo, bardzo długo i który właśnie z nami posiaduje, tak jak żeśmy to powiedzieli, że zapraszamy tych, którzy nie są buddystami, a którzy chcą po prostu wyciszyć swój umysł.
No.
Zapraszam, Waldku.
Dziękuję za ten temat, wiesz, głównie mi chodzi o temat o miłości. Uwielbiam go i jest on taki dla mnie bardzo ważny, bo kiedyś ta miłość była dla mnie <clears throat> taka trochę inna, to znaczy ja uważałem, że wystarczy powiedzieć komuś, że się go kocha i to było jak gdyby wyznawanie miłości, natomiast w tej chwili troszeczkę ta moja droga się zmieniła i wiem, że mówienie o miłości, czy mówienie komuś, że się go kocha, to nie wszystko. No trzeba też działać, tak? Czyli swoim zachowaniem, byciem, właśnie tym dawaniem szczęścia też drugiej osobie, wyznaje się tą miłość. I to jest dla mnie takie ważne, fajne. Dzięki.
No dzisiaj to
Dzięki, Mario. Wiesz, nie wiem jak, bo twoi uczniowie, tak? Bo rozumiem, że to są tutaj przyjaciele, to są uczniami. Nie wiem, jak się do ciebie mam zwracać, bo jesteśmy po imieniu i chyba będę...
jesteśmy po imieniu. Oczywiście ty masz się zwracać po imieniu, bo jesteśmy po imieniu, a normalnie mówi się do mnie Roshi, ale ty masz się prawo zwracać po imieniu, znamy się bardzo, bardzo długo.
Jasne. Mhm. Okej. No, także dziękuję jeszcze raz za ten temat i super, no będę na pewno odwiedzał. Nie zawsze mogę być i jest to dla mnie troszeczkę trudne, bo to jest związane też z pracą, ale jestem. Dzięki za zaproszenie, że mogę z wami też być i serdecznie was wszystkich pozdrawiam.
Bardzo, <laughs> bardzo się cieszymy.
Z Agnieszką, która jest tam.
Wiesz, możesz wpadać nawet na 10 minut, ale żebyś był, tak?
Wiem. No, także pozdrawiamy was we dwoje.
Dziękujemy bardzo. My was pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie.
Moją miłością tutaj koło mnie. Pa, pa.
Wszystkiego dobrego, bo teraz zobaczyłam, że, bo tak to miałeś tak ustawione, że nie widziałam twojej partnerki, a jesteś z partnerką.
No tak.
Także wszystkiego dobrego dla was obojga.
Jest. Dzięki.
Wielkiej miłości.
Pa, pa.
Tej miłości takiej, wiesz, to co ja mówiłam o miłości, to jest miłość z punktu widzenia buddyjskiego. To jest to obdarowywanie drugiej osoby, ale jednocześnie też intencja, z jaką my to robimy, tak?
No.
Też świadomość tego, że jeżeli my nie mamy tej intencji, to my nie mamy miłości w sobie. To jest bardzo ważne. To jest pytanie, wiesz, czy ja ją kocham, czy ja jego kocham. No proste, proszę posłuchać sobie tej mowy jeszcze raz i tam jest wszystko wypunktowane. Jeśli nie ma w tobie intencji, to nic z tego nie będzie. Intencji i potem możliwości, bo intencje to jest jeszcze za mało, bo trzeba to jeszcze zrobić, tak? Tak jak podkreśliłeś. Mhm. Dzięki.
Dzięki.
No kto jeszcze? Refleksję na ten temat?
Zapraszam.
Roshi, ja mam jedno pytanie, Sławek.
Tak?
Chciałem zapytać, jak w sytuacji takiej, w której druga osoba nas krzywdzi albo chce skrzywdzić, jak tutaj zachować tę postawę miłości i jak ją przejawiać? To jest jedno pytanie, a drugie, jak w sytuacji, kiedy czasem właśnie musimy się bronić siebie w jakiś sposób i podejmować decyzje, które są trudne dla innych. Niekoniecznie one wynikają z naszej jakiejś złości czy złych intencji, no ale mogą sprawić przykrość tym innym osobom. Wtedy tutaj jakby no, nie ma tego przejawiania miłości, no bo nie sprawiamy tej drugiej osobie radości na przykład, czy tych wszystkich pozytywnych uczuć, no ale musimy w dany sposób postąpić, żeby właśnie postąpić mądrze chociażby.
Sławku, to jest zależne także od naszej intencji. Bo jeżeli w intencji, w buddyzmie, ja teraz mówię o buddyjskim podejściu, jeżeli w intencji my chcemy dobra dla tego człowieka i mamy tą intencję, że nie chcemy go krzywdzić, ale my też mamy prawo się bronić. Oczywiście, że w ostatecznym rozrachunku i w tym ostatecznym widzeniu świata, no to wiecie o tym, że nawet jeżeli ktoś chce nas zabić, to z punktu widzenia buddyjskiego lepiej jest być zabitym, niż zabić kogoś, tak? No to są już te głębokie nauki i myślę, że część z was też zdaje sobie sprawę, dlaczego to tak jest. Oczywiście, że nasz instynkt będzie się bronił. I w takim codziennym życiu my mamy sytuacje, o których ty mówisz, i mamy sytuacje, w których chcielibyśmy kogoś obdarzyć miłością, natomiast ten ktoś po prostu nie chce nam na to odpowiedzieć. No i wtedy mamy dwa wyjścia. Mamy wyjście takie, żeby nie sprawiać temu komuś przykrości, tak? To znaczy nawet usunąć się z życia tego człowieka, jeśli trzeba, ale żeby nie doprowadzać do tego, że my tworzymy cierpienie. Tak?
Tak.
To jest ważne. Nie bądźmy przyczyną cierpienia. Tak jak nie zabijajmy, tak także nie bądźmy przyczyną cierpienia. Aczkolwiek oczywiście patrząc na to z punktu widzenia jeszcze innego, czyli karmy, ale to już jest mniej buddyjskie, że są ludzie, którzy, to już nie jest buddyjskie, ale że jest jakby przychodzi się na ten świat z jakimiś zadaniami i między innymi gdzieś tam, gdzie się podejmujesz takiego zadania, to nie jest buddyjskie, powtarzam, możesz przyjąć zadanie bycia w cudzysłowie katem dla kogoś, żeby ten ktoś mógł się rozwinąć.
Ale to nie jest buddyjskie widzenie świata. To tak nie jest, tak? I z naszego punktu widzenia, jako praktykujących buddyzm, najważniejszą rzeczą jest to, żeby nie tworzyć cierpienia, że jeżeli możesz uniknąć stworzenia cierpienia, to po prostu unikasz tego. Starasz się uniknąć, tak? A z drugiej strony, jeżeli możesz, to emanujesz ciepłem, emanujesz przyjaźnią i emanujesz chęcią pomocy. Ale jeżeli ten ktoś nie chce przyjąć pomocy, to my go nie możemy do tego zmusić. Nie da się, nawet to jest z koanów, nie da się krowy wziąć za rogi i doprowadzić do żłobu i powiedzieć jej jedz, bo ja sobie teraz wyobrażam, że to jest dobre dla ciebie, tak? Ktoś musi to wybrać sam. Czy odpowiedziałam na twoje pytanie?
Tak, tak. Dziękuję.
Kto jeszcze? No macie okazję skomentować, dopytać się, powiedzieć coś od siebie, kochani. Tylko nasz gość zabrał głos i Sławek? Kto jeszcze?
I ja mam, Roshi, w sumie raczej coś do powiedzenia niż pytanie, bo zauważyłem po sobie takie coś, że z braku laku jakby lepszego słowa ja powiem, że się zachłysnąłem ideą współodczuwania kiedyś.
Proszę bardzo.
Ja tak to nazywam, to znaczy chciałem zrobić dobrze dla wszystkich,
Mhm.
a przy tym zapomniałem o najbliższych.
Mhm.
I jakby zauważyłem, że ja nie wiem, może to jest kwestia tego, że trochę pofilozofuję, że ludzie nie są zdolni do tak wielkiej miłości, żeby nią obdarzać wszystkich dookoła, albo ja po prostu jeszcze, czy też w ogóle nie jestem do tego zdolny, czy też powołany. W każdym razie chodzi mi o to, że jeszcze raz powiem to, że ja wpadłem w taką pułapkę, że chciałem, że jakby ludzie najbliżsi mi, najbliżsi mojemu sercu byli spychani na dalszy plan, ponieważ ja poczuwałem się w obowiązku do jakiegoś takiego bycia z innymi, kiedy mnie potrzebowali. I w sumie to dalej we mnie siedzi, to znaczy ja nie wiem, czy słuszne jest takie stawianie jednych ponad drugich.
Nie.
W naszej praktyce.
Jest troszkę tak, ja już troszeczkę wspomniałam o tym tutaj, że żeby móc obdarzać miłością, to my musimy przede wszystkim obdarzyć miłością siebie.
Jak możesz dać coś, czego ty nie masz, tak? Czyli w momencie, kiedy obdarzamy miłością siebie, mamy dużo prościej i krótszą drogę do obdarzania miłością innych. I rzeczywiście jest tak, jak ty mówisz, że my zapominamy o najbliższych często, że wydaje nam się, że wystarczy nasza obecność. No i stąd właśnie ta moja mowa też, żebyście wiedzieli, że to nie wystarczy, że to tak nie jest. I bycie dobrym dla świata nie przeszkadza w byciu dobrym dla najbliższej osoby. Mogę zaryzykować stwierdzenie, że po prostu, tak jak zresztą ty sam powiedziałeś, zapomniałeś o tych najbliższych, bo gdybyś pamiętał, to przecież ta miłość w tobie jest. Tylko trzeba ją wyrazić, tylko trzeba sobie uświadomić to. Tylko trzeba siebie zapytać, czy mam w sobie ten zamiar i gotowość dawania szczęścia swoim najbliższym, czyli zapytać o to, czy ja naprawdę kocham. Tak? Czy to jest miłość?
Tak jest.
Jeżeli się lubujesz w tym, żeby twój partner cierpiał i z tego bierzesz satysfakcję, no nie, to nie jest miłość. To nie jest miłość. To są gry naszego ego, ale nie miłość. Miłość akceptuje. Miłość powoduje, że jest w nas gotowość do dawania szczęścia, do dawania spokoju, do eliminowania smutków, do głębokiego współodczuwania, tak? Bo to z tego wypływa. Mądrość, współodczuwanie, miłość. Tak? Odpowiedziałam na twoje pytanie?
Jak najbardziej, Roshi, dziękuję.
I na to podzielenie się, no bo ty się dzieliłeś tutaj, tak. A czasami się tak zdarza. I to nawet dość często się zdarza, że właściwie osoby najbliższe, te, którym możemy obdarować, bo czym my możemy obdarować drugą osobę tak naprawdę? Co my możemy jej dać? Bardzo ważna rzecz. Możemy jej dać tak naprawdę czas i uwagę. Tego się nie da kupić. To trzeba dać. Trzeba być i być w pełnej uwadze. Wtedy dopiero obdarzamy kogoś naprawdę. Wtedy dopiero jesteśmy z tym kimś naprawdę. I ważność kontaktu to wcale nie jest długość kontaktu. Możesz z kimś być 24 godziny na dobę i nie spędzić z nim ani minuty, ani sekundy. A możesz z kimś być 20 minut przy stole i mieć poczucie wypełnienia się tą osobą i wypełnienia potrzebą kontaktu, znaczy zaspokojenia potrzeby kontaktu z tą osobą, bo ten kontakt będzie tak intensywny, tak nas wzbogacający, tak bliski, że będziemy mieli na zapas tego w sobie. Bardzo ważna rzecz. Umiejętność bycia, takiego bycia, które pozwala właśnie na odczytanie, że ty naprawdę ze mną jesteś, że ty jesteś tutaj dla mnie, że ten czas i uwaga jest mój. Bardzo to jest potrzebne dzieciom, niezwykle. Oczywiście dzieci także trzeba nauczyć, że świat nie obdarza taką uwagą w każdej sekundzie życia i trzeba nauczyć, że jest ten czas, kiedy rodzice są z dziećmi, ale także jest czas, kiedy dziecko powinno być samo ze sobą i to powinno być uczone. Ale to jest bardzo ważne też, żeby z dziećmi spędzać czas, dając czas i uwagę temu dziecku, a nie tylko będąc z nim i mówiąc, no dobra, no tak, tak, opowiem ci jakąś bajkę, no coś tam, coś tam i fru i nas nie ma. One to bardzo głęboko czują i one kochają ludzi, którzy dają czas i uwagę. To tyle.
Roshi, to jeśli mogę się podzielić właśnie a propos tego dawania uwagi dzieciom, bo to jest taki temat teraz w czasie pandemii też ważny, ponieważ część z nas ma dzieci i pracuje jednocześnie i te dzieci są z nami w domach a my pracujemy, bo nie zawsze mamy taką możliwość, żeby nie pracować. I ja mam takie doświadczenie, że właśnie jestem umówiony z moim sześcioletnim Adasiem na to, że zawsze po śniadaniu i po obiedzie bawię się z nim godzinę i wtedy właśnie to jest taka godzina, w której jestem tylko dla niego. Nie zerkam do telefonu, nawet jak ktoś SMS-uje czy dzwoni, to nie odbieram, jestem tylko dla niego i bardzo fajnie potem daje to ten zwrot w postaci tego, że ten pozostały czas on faktycznie spędza sam i nie męczy mnie. Po prostu wystarcza mu ta godzina czy 2 godziny zabawy, ale taka intensywna, że ona jest dla niego, ta moja uwaga.
Tak, jesteś dla niego i to wystarczy. Ja wspomniałam o tym już wiele razy, ale jeszcze przypomnę, kiedy moje dzieci były stosunkowo młode, tak bym to chciała powiedzieć, bo to już nie były takie dzieci, które tam miały po 10 czy 12 lat, tylko były to już takie troszeczkę starsze. Znaczy może to młodsze miało 12, ale starsze już miało więcej. Ja wtedy bardzo mocno pracowałam. Pracowałam całymi dniami, wracałam do domu tak zmęczona, że często płakałam ze zmęczenia. I wiadomo było, że to, co mnie stawia na nogi, to była gorąca kąpiel.
I wchodziłam do wanny i w naszej łazience stał mały stołeczek. I ja byłam w tej wannie i dzieci przychodziły do mnie, jak ja leżałam w wannie, po to, żeby mieć ten czas, właśnie ten czas, który jest dany tylko im. I to nie było długo, to było po 15-20 minut z każdym z dzieci, ale nam to wystarczało. Oprócz oczywiście niedziel, bo my wtedy nie mieliśmy weekendów, my mieliśmy tylko niedzielę, bo w niedzielę jeszcze były rytuały śniadania, jeszcze były jakieś takie inne rzeczy, właśnie też umożliwiające nam bycie razem. Ale te łazienkowe spotkania pamiętamy do tej pory. I pamiętamy, że najpierw przychodziło jedno dziecko, potem przychodziło drugie dziecko, to drugie już się dopukiwało i dostukiwało, teraz mój czas. No i potem ja tam dolewałam sobie wody i potem już jak ochłonęłam trochę i wychodziłam z tej wanny, ale też już mieliśmy takie poczucie, że wiesz, ta największa potrzeba bycia razem, blisko, najbliżej jak można, była już przez nas zaspokojona, tak? I przeze mnie, i przez dzieci, bo ja też tego potrzebowałam bardzo. Także to jest bardzo dobre. Dzieci się wysycają nami wtedy i nie mają tego głodu. Coś jeszcze?
Tak, Roshi, Ania. Ja przede wszystkim,
Nie słyszę, przepraszam, proszę głośniej.
mówi Ania i Roshi, ja przede wszystkim chcę podziękować za to, że mamy możliwość spotykania się z Roshi online, bo to naprawdę w tym czasie bardzo ważne. Myślę, że nie tylko dla mnie, ale też i dla wszystkich, i dla tych, którzy z nami są i na których się natykamy, bo to, co Roshi nam mówi i mądrości, które nam przekazuje, myślę, że również przekazujemy dalej. A nawiązując do tego, co powiedział Kuba, bardzo mnie to mocno uderzyło, bo rzeczywiście jest tak, że nam się wydaje, że nasi bliscy są zawsze blisko nas, mają dla nas czas i nas kochają, więc my możemy troszeczkę może o nich czasami zapominać.
Tak.
A to jest właśnie to, że jednak naszym bliskim należy się taka sama uwaga, a nawet większa. I Roshi, jeszcze raz bardzo dziękuję za tą mowę Dharma i za to, że możemy czerpać.
Dziękuję bardzo.